Przed nami widać przystanek Hare Kryszny. Tutaj są miejsca na namioty. Za drzewami jest scena. Pośród drzew ulokowali się pierwsi Woodstockowicze. Po lewej stronie za drzewami rozkłada się tak zwana mała scena. Tutaj widać już pierwsze namioty. Kilka namiotów. A w tym miejscu powoli staje scena główna. Ściana pod sceną niedługo pokryje się malunkami i flagami. Widok ze sceny. Skąd jesteście?
Jesteśmy miejscowi tutaj z Kostrzyna nad Odrą.
A co tu robicie?
Przychodzimy codziennie, obserwujemy, jak rośnie miasteczko woodstockowe. Fajna impreza, zapraszam wszystkich. Polecam, super.
Jak postępy? Szybko to się wszystko rozbudowuje?
Dość szybko, dość szybko. Najszybciej stanęło to rusztowanie stalowe. Teraz tak już powoli przybywa reszta. Robią takie rzeczy, których nie widać, tak, nie? Kable, jakieś takie rzeczy.
Cieszycie się, że ta impreza jest w Kostrzyniu?
Oczywiście, super. Można przyjść, wyluzować się. Fajnie.
Sami też się bawicie?
Oczywiście. Całą rodziną.
A integrujecie się też z Woodstockowiczami?
Oczywiście.
W jaki sposób?
Starzy rock'n'rollowcy. Synkowi zaszczepiam bakcyla rock'n'rollowego.
Od której pracujecie?
Proszę?
Od 8:00?
Do której?
No, dotąd, dopóki nie zajdzie słonko.
To jest. Tak. Do końca roboty.
Ciężko?
Nie, to jest relaks.
Ciężko, ale przyjemnie.
Dlaczego przyjemnie?
Bo przygotowujemy największy festiwal na świecie.
To co to jest pokojowy patrol?
Pokojowy patrol to jest to. Ci ludzie, którzy pracują tutaj przed przystankiem Woodstock, obstawiają go,
Pozdrawiam mamę. Jak ja robiłem ankietę na ulicach, to powiedzieli, że ludzie, którzy sprzątają na Woodstocku.
odpowiadają tutaj za bezpieczeństwo, po to, aby cały przystanek Woodstock mógł się dobrze bawić.
A dlaczego to robicie? Dlaczego to robisz?
Ja robię to, bo lubię to robić. Tutaj mam no, akurat dużo znajomych,
A skąd jesteś?
Jestem z Sanoka.
Mhm.
To są Bieszczady już prawie.
No to daleko trochę.
Tak, daleko, 570 km.
Specjalnie przyjechałeś?
Tak, specjalnie przyjechałem tutaj.
Na ile dni?
No, przyjechałem tutaj na ponad 2 tygodnie, bo jestem tutaj od 19 i będę po zakończeniu przystanku składał to wszystko.
Dobrze się tu bawisz?
Oczywiście, wypoczywam tutaj, jestem na urlopie.